Jeżeli wyobrazicie sobie strukturę wynagrodzenia i zaczniemy od dołu, tu jest kwota zasadniczego wynagrodzenia. Ono na przykład może dzisiaj wynosić załóżmy trzy tysiące złotych brutto i do tego dokładamy właśnie ryczałt za dyżur, dyżury, dyżury. Czyli te elementy wynikające z postojów, przerw, oczekiwania kierowcy przed załadunkiem, oczekiwania na telefon o wznowieniu pracy, te dyżury pięćdziesięcioprocentowej stawki, stuprocentowej stawki, które się pojawiają u kierowców nagminnie. Na pewno każdy kierowca codziennie w swojej pracy ma co najmniej pół godziny lub więcej dyżurów. I tego dyżuru, uwaga, nie da się zrekompensować czasem wolnym. On jest płatny. Dlatego tak często pojawia się zgrzyt, że nawet jeżeli kierowca ma jakąś aktywność w ciągu dnia, właśnie jazd, to, to nie chodzi o to, że tylko jazdy się opłacają, tylko jeżeli będzie jeszcze elementy po drodze tak zwanych postojów, pauz, przerw, jak to sobie nazwiemy slangowo, to za cały ten okres aktywności kierowca ma wynagrodzenie wypłacane tylko z różnego tytułu, w różnych definicjach. To będzie za pracę, to pewnie będzie już w nadgodzinach w tym momencie, czyli praca ponad normę, a tu po drodze będą właśnie te dyżury pięćdziesiąt procent, a czasem również się pojawią dyżury sto procent. Do tego od kiedy jaka stawka się przysługuje, zapraszam na inne odcinki na tym kanale.